Dwudziestego szóstego października. Dzień się zaczął już. Super. Dojechała paczucha od Marco Polo z roślinami. No i mam kilka wolnych dni nareszcie. Nareszcie po prostu. Zobaczymy, co za roślinki i czy podpisane, żebym wiedziała. O matko, śmiecia kupa, wiadomo, musi być. Oj, coś urwałam. A nie, dobra. O Boże, a co... A co to jest? Aha. Marco, czy ty to podpisałeś wszystko? Czy nie? To już coś się domyślam, że, że to jest chyba ogórecznik. Kurde, blaszka, będę musiała... Oj, i chyba tu są te granaty, tak? Będę musiała pauzy robić po prostu i tyle, żeby otwierać. No nic, to będziemy robić pauzy. Super. Ale już widzę, że to popakowałeś nieźle. Już podejrzałam. Mhm. Rany, człowieku, tylko czy opisałeś? Ratunku. <laughs> To jest na pewno ogórecznik lekarski. I tak wysieję. I tak wysieję, pewnie. To taki kącik chyba Marco Polo powstanie normalnie. O, a to jest imbir. Na pewno imbir. Ten imbir jadalny, tak? No tak, no bo jaki by inny. Dobra, super, super. Nie. O kurczę, tak, to są granaty. Na pewno. Chyba że się mylę. A to co to jest? Czyżby lilia? Nie wiem. A to? Też nie wiem. O mój Boże, podpisałeś czy nie, kolego? Nie wiem, co to jest, ale roślin ja pierniczę. A to co to jest? Chryste. O. <laughs> Szał. Szał, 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 szał. Zaraz pauzę zrobię. No i co to jest, Marco, co to jest? Nic mi to nie przypomina. Co to jest? Tu ma korzonki u góry? A nie, chyba do góry nogami włożone? Nie, nie wiem, co to jest.
Wszystko mi napisz z minutami. Człowieku, za dużo tego jest, za dużo tego jest. O kurczę, dobra, pauza. Przecinamy. Trochę chaotycznie to nagrane będzie, ale trudno. Ale trudno. Nie mam statywu, to znaczy gdzieś mam. Co tu jest? Marco Polo arbuzy uprawia i nie tylko. I nie tylko. Co to jest? O, na, na nasionka. Oho, dobra, pomidorki już widzę. O, i to jest biały. Dobra, moje już niestety skończyły się pomidory. Kiepskie były te, co zakupiłam, nasiona, słabo do przechowywania. A i dobra, i to na kanale twoim zerknę. To, to jest ten czarny, być może. Pestki wyłuskamy, pewnie. To jest ten biały na pewno. W filmie którymś możecie Państwo zerknąć. To są malutkie, na nas- tak, kiście zapewne. Te koktajlówki. A pomarańczowy, co to było? Bo tu problemy z nadaniem paczuchy były co nieco. Ten pomarańczowy to co to jest? Yy, zmiażdżyły się troszkę, ale to jest na pewno czarny. Czarny, chyba że się mylę. O Boże. O ja cię, <laughs> człowieku. Super, Marko, dzięki. No. Takiego nie mam. Wczoraj dostałam inne od siostry, <laughs> ale takiego nie. Zaraz, Boże. Arbuz nakrapiany. Yy, czy to jest... Ale muszę obejrzeć jeszcze te twoje filmy ostatnie. Czy to jest z tego arbuza o pomarańczowym miąższu, co był taki zepsuty trochę, ale zaowocował, że tak powiem? Arbuz nakrapiany, ale to zobaczymy w filmie. Obejrzyjcie Państwo. Marco Polo, uprawa arbuza w Polsce. Oż ty! A co tu jest? O! Na pewno, to jest na pewno kukurydza popcornowa. Popraw mnie, jeśli się mylę. Boże, człowieku. Szał. Ja ci też wyślę tą jeszcze paczkę jedną, którą obiecałam. I jeszcze tam dwóm osobom też obiecałam, też dostaniecie Państwo. O matko, tu mam, dobra, super, to już kojarzę, to są roślinki. Roślinki, o Boże. Kolendra. Tak jest, jak najbardziej się przyda. Cała fura nasion. Chryste. Czarnuszka. A wiesz co, czarnuszkę też kupiłam ostatnio. Właśnie w sklepie.
O, mak pełny nie mam. Kiedyś miałam, kiedyś, dawno temu. Mam pojedynczy. Mak pełny, super. Kosmos siarkowy, czyli onentek, ten pomarańczowy. Pięknie, dzięki. No tak, i to są nasiona pewne, wiadomo, z ogródka kupuje się różne. Orzech ziemny, <laughs> hehe, buźka. <laughs> Orzech ziemny, dobra. Zaciekawiło mnie. Zaciekawiła mnie ta uprawa ziemnego orzecha. Ale wolę batata chyba. Asterianina. Nie wiem jaki kolor. Już się trochę domyślam z tego, co widziałam na filmach, że to może być ten. I aksamitka. Ale czy to jest aksamitka ta wielka chryzantemowa? Taka, co miałeś, taką nietypową bardzo. Ogórecznik lekarski. No dobra, to też, też mam, ale też innej firmy wysiejemy. O kurczę. Człowieku, dużo tego. No, mam też kawałek ogródka, zwolniło się miejsce, że tak powiem, do uprawy. Dobrze, nie będę tego teraz otwierać, lecimy dalej. Co to są za badyle? Więc będzie gdzie wysiewać i nasadzać. O mój Boże. Nie wiem, jak to wziąć. Malwa. Czy tylko malwa? Później roztworzę, jeszcze zobaczę. Malwa. O nie, coś jeszcze widzę, super. No i sporo... Aha, i ty ładnie popakowałeś to w doniczki z ziemią. Przyjmie się na bank, to na sto procent, spokojnie. Ale dobrze, że z ziemią, pewnie, że tak. Jak kupuję... Ku-, kiedyś kupowałam malwy, kłącza. O, przez internet. No to właśnie się nie przyjmowały często. A to nie wiem, co to jest. Marko, co to jest? Bo tu jest drugie chyba podobne, czy się mylę? Te dwa. Czy to jest to samo? Może to jest hosta. Ale jeszcze wielkie... A, już kojarzę. To jest... Tak? To jest ta jeżyna bezkolcowa. Zaraz pauzę zrobimy. Tak. Jakie to ma kłącza. Chryste Panie, jakie to ma kłącze silne. To nie ma się co dziwić, że to takie urosło u ciebie wielgachne. Kilka metrów. Jeżyna bezkolcowa. I co? I płytko sadzimy, wiadomo, pewnie byle przykryło gdzieś dotąd, tak? Do mojego niższego palca i tyle. I niech rośnie, wodą podlejemy. No zobaczyć proszę, tak silne.
To co się dziwić, że to tak rośnie. Czy to jest wszystko jeżyna bezkolcowa? Czy to jest coś innego? Czyżby to... Nie, nie wiem, co to jest. To też jest jeżyna. Czy tu jest sama jeżyna? Pewnie tak. Fajnie, dużo tego jest. A u mnie niestety te pomidory moje, zagapiłam się i nie pozostawiałam nasion z niektórych. Tak, biały i ten ma śliczne zabarwienie. Na filmach, proszę Państwa, zerknijcie. Tam u Marco Polo. Jaki ma też pomidory. Kurczę, blaszka. Super. Tylko, no i dobrze. Dobrze się składa, że mam wolne dni. Bardzo dobrze. Piękna sprawa. Lubię takie rzeczy. Wiesz co jeszcze, panie kolego? Zerknę. Zaraz pauza. Onentek kosmos, ale takiego nie widziałam żółtego. Tamten dałeś mi pomarańczowy, siarkowy. Tu jest to mm, mm, wysoki, aha, biały beauty. Czyli to jest pewnie ten, który owoc dałeś. Aster chiński. Też śliczny, inny. No mam gdzie... A, to jest właśnie. A ten Janina. Tak, to o tym myślałam też. To jest aksamitka. Alaska. Takiej też nie widziałam. W ogóle bogaty jest świat bardzo e, tych aksamitek. Szałwia. Kiedyś dawno temu wysiewałam i nawet miałam. Fioletowa mi się nie udała. To to jest też fajna rzecz w ogródku. Onentek pełny. Też tej firmy nie miałam. Zobaczymy jak ze wschodami, bo <laughs> w tym roku, który był, który się skończył właśnie, tam jedna sztuka mi wzeszła. No i później wypadła oczywiście onentka pełnego. Dobra, to po południu będę sadziła. Najpierw to namoczymy. Super, kurczę. Dużo tego. Fajnie, dzięki. Ja tobie tam po wykopkach wyślę jeszcze to, co tam miałam. I kilku osobom, które oglądają. Jeśli oglądają, to też. Czyli prawdopodobnie w listopadzie. Gdzieś w połowie pewnie. No, to na razie, dzięki. Tylko mi koniecznie powiedz, co to jest, te wszelkie rzeczy. Dużo się nagadałam w tym filmie, ale to są zapytania. Tak. I na zakończenie pokażę jeszcze, jak, jak mi kwitną brugmansje jeszcze. Żółte.
Też ci, Marko, badyle wyślę do ukorzenienia. Bo białą dostałeś ode mnie, tak? To jest pojedyncza różowa. Przymrozek złapał trochę. To jest biała, właśnie tą, którą dostałeś. I jeszcze idziemy tutaj. Podwójna różowa. To też badyl do ukorzenienia idzie. Tak. Dla ciebie i, i tych dwóch osób. I Velvet Lady. To jest trudno ukorzenić. Próbuję teraz sobie, bo tu mam nędzny krzaczek, więc tego na razie nie dam. No, to na razie i dzięki Ci za tą paczuszkę. Hortensja.